O kurde.
Are you alive or not? Ale ciemno. Ten chłop jest za mocny. Trzeba napisać do twórców tej gry, że on jest tu mocny. Ja nic nie widzę, ja łażę po statku, nic nie widzę.
Ale dupa, ale o co chodzi? To jest dosłownie nic nie widać. To go Łukasz.
O kurde.
Czemu ja dostaję hita, będąc pod statkiem?
A nie, my mamy jeszcze ammo! Bo my mamy nowy statek i w każdej beczce jest amunicja.
Mówiłem to 5 minut temu!
Mięć. Kleper. Wodę mamy na dolnym składzie.
I dobrze, bo ona jest do gaszenia.
Ej, bo on sobie idzie gdzieś.
Z armaty właśnie. Wybuchówka na mordę. Jeszcze jedna. I jeszcze jedna. Palaka mu na mordę. On ma jakieś lepsze tych lepszych kamratów normalnie.
Bardzo.
O shit, właśnie to widzę.
Cokolwiek ma być, to bardzo.
Mogę was dobić, jak chcecie.
Ma na niego bicia.
Nie. No wiem, dlatego stamtąd zeszłem, jakbyś chciał wiedzieć.
Ale jest bicie na nas.
Kurde, ja ten statek gaszę dosłownie od 10 minut tylko.
A ja od 10 minut walę chłopowi co chwilę serię 5 headów z pompy, 5 headów tego.
O, nie, nie żyj. Nie wiem, on jest jakiś przesrany.
Ze snajperki.
No właśnie, musicie mi tutaj podpłynąć, pomóc.
Już właśnie ze świniaka zabiłem.
Ej, dobra, wiem, niedaleko jesteśmy jednak, chodź tu, Tomek.
Już. Ja już wyszłem.
Aha.
Grę komputerową. Dobra, ja idę na tak zwany zywy.
Czy ja go pokonałem?